Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Skrzat, który chciał być psem.
Który chciał być psem.
Trudno jest być skrzatem. Oj, trudno.
Niełatwo jest być skrzatem, bardzo niełatwo. Skrzaty muszą być dobre w złośliwostkach. Na szczęście są szkoły, w których ci, którym to nie wychodzi, mogą nauczyć się, jak robić złośliwostki. Zatem nasz bohater, Marcinek, chodził do jednej z tych szkół, ale za nic w świecie nie mógł nauczyć się, jak być złośliwcem. Znacznie bardziej wolałby być psem. Każdego dnia przechodził obok sklepu zoologicznego i przyglądał się psim artykułom wystawionym w oknie. I każdego dnia powtarzał sobie: gdybym tylko był psem. Pewnego razu, gdy stał znów przy wystawie sklepu zoologicznego, wpadł na wspaniały pomysł. Wstąpił do sklepu i kupił obrożę. Kazał ją zapakować, jakby była prezentem, a gdy wrócił do domu, przymierzył ją i dopasował do siebie. Następnego dnia znów wstąpił do tego sklepu. Tym razem kupił psią miskę, ozdobioną napisem pies i 10 puszek psiego jedzenia. Resztę dnia Marcinek spędził na czworakach, a kolację jadł z psiej miski. To psie jedzenie smakuje całkiem nieźle, myślał sobie i dalej pałaszował z zapałem. Jednak psie jedzenie, obroże i miska jakoś mu nie wystarczały. Marcinek chciał być prawdziwym psem. Następnego dnia kupił więc psi kostium. Nie mógł się doczekać powrotu do domu, by go nie wypróbować. Zatem schował się w krzakach, gdzie rozpakował kostium i założył go. Potem wyskoczył z krzaków na czworakach, wołając hał, hał! Pobiegł ulicą, a gdy mijał lampę uliczną, zatrzymał się i uniósł tylną łapę. Dni mijały. Bycie psem pomału zaczynało się robić nudne. Ciągłe bieganie po tej samej ulicy i podnoszenie tylnej łapy. Wyciąganie patyka rzuconego do stawu też nie było zbyt zabawne. No i były jeszcze pchły.
Ich ugryzienia swędziały przeraźliwie, a obroża przeciwpchelna strasznie śmierdziała. W końcu Marcinek wyrzucił swój psi kostium, a gdy zobaczył Lusię, córkę cieśli Czesława, podbiegł do niej i ucapił za rąbek jej sukienki, zupełnie jak pies. Co wykazało, że Marcinek w końcu nauczył się robić psikusy, czyli złośliwostki. Robienie złośliwostek było zresztą nawet zabawniejsze, gdy było się sobą, a nie psem.